W grze SETUP tworzycie zestawy karcianych płytek we wszystkich kierunkach, aby zdobyć jak najwięcej punktów. Dzięki tej wideoinstrukcji szybko przyswoicie zasady i przystąpicie do rozgrywki. W grze SETUP tworzysz na planszy zestawy karcianych płytek. Możesz zdobywać jeszcze więcej punktów, tworząc zestawy z płytkami znajdującymi się na planszy. Im więcej płytek znajduje się w Twoich zestawach, tym więcej punktów zdobywasz i tym dalej przesuwasz swój pionek na torze punktacji. Zwycięża osoba, której pionek jako pierwszy dotrze na linię mety. Rozdaj każdemu po stojaku na płytki i pionku w kolorze dwóch pól bonusowych znajdujących się na planszy przy krawędzi, przy której siedzi. Następnie postaw pionki na polu SETUP na planszy. Włóż 50 karcianych płytek do woreczka i połóż go obok planszy. Wylosuj z woreczka 4 karciane płytki i umieść na 4 polach wspólnych na środku planszy. Następnie każdy z Was losuje po 4 karciane płytki z woreczka i umieszcza na swoim stojaku na płytki. Upewnijcie się, że pozostali gracze nie widzą Waszych płytek. Karciane płytki na stojaku tworzą pulę gracza. Wylosuj z woreczka kolejne 4 karciane płytki i umieść odkryte obok planszy, tak aby były widoczne dla wszystkich. Karciane płytki znajdujące się obok planszy tworzą pulę ogólną. W grze występują płytki w 5 różnych kolorach. Gwiazdki, kiery, karo, trefle i piki. Karciane płytki w każdym kolorze są ponumerowane od 1 do 10. W sumie jest 50 płytek. Zestaw musi się składać z co najmniej dwóch karcianych płytek. Wyróżnia się dwa rodzaje zestawów. Składające się z karcianych płytek o tych samych cyfrach w różnych kolorach i składające się z karcianych płytek o różnych cyfrach, tworzących rosnący ciąg w tym samym kolorze. W grze SETUP tury rozgrywa się po kolei. Wskoczmy w środek rozgrywki i zobaczmy, jak to wygląda w praktyce. W swojej turze tworzysz zestaw, umieszczając jedną albo więcej karcianych płytek ze swojej puli, z puli ogólnej albo z obu pul. Umieszczaj karciane płytki wyłącznie na swoich dwóch polach bonusowych i na 4 polach wspólnych na środku planszy. Jeśli na wybranym polu już znajduje się karciana płytka, dołóż nową płytkę na wierzch. Jeśli w rozgrywce uczestniczy mniej niż 4 graczy, dodatkowe pola bonusowe traktuje się jak pola wspólne. Po stworzeniu jednego albo kilku zestawów przesuń swój pionek na torze punktacji o tyle pól, ile punktów zdobyłeś. Jeśli któreś z Was zdobyło punkty bonusowe, także przesuwa swój pionek. Następnie wylosuj płytki z woreczka i uzupełnij pulę. Najpierw umieść płytki w puli ogólnej, a potem w swojej puli. Rozgrywka toczy się zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Jeśli nie możesz albo nie chcesz utworzyć zestawu, musisz wymienić dowolną liczbę karcianych płytek ze swojej puli na taką samą liczbę losowych karcianych płytek z woreczka. Jeśli woreczek jest pusty, usuń z planszy wszystkie karciane płytki, zostawiając płytki znajdujące się na samej górze stosów. Usunięte karciane płytki umieść w woreczku.
Gdy dowolny pionek dotrze do linii mety albo ją przekroczy, rozgrywka dobiega końca. Nie musicie rozegrać takiej samej liczby tur. Kilka pionków może dotrzeć do linii mety albo ją przekroczyć w tej samej turze, jako że podczas rozgrywki możecie zdobywać punkty bonusowe. W takiej sytuacji zwycięża osoba, której pionek znajduje się dalej za linią mety. Jeśli kilka pionków znajduje się na tej samej pozycji za linią mety, wygrywa osoba, która jako ostatnia położyła karciane płytki na planszy. Położenie linii mety zależy od liczby graczy uczestniczących w rozgrywce. Przyjrzyjmy się tworzeniu zestawów. Karciane płytki umieszczane na planszy muszą być częścią tego samego zestawu. Tylko widoczne, czyli wierzchnie płytki na planszy, mogą być częścią zestawu. W tym przykładzie gracz czerwony zagrywa trójkę i piątkę trefl i tworzy zestaw składający się z trójki, czwórki, piątki i szóstki trefl. Zestaw może się składać z dowolnej liczby płytek połączonych białymi liniami na planszy. Linie mogą się łączyć w różnych kierunkach, a nawet się ze sobą krzyżować. W tym przykładzie gracz fioletowy zagrywa siódemkę trefl i tworzy zestaw składający się z trójki, czwórki, piątki, szóstki i siódemki trefl. Karciane płytki umieszczane na planszy mogą utworzyć kilka zestawów jednocześnie. Tylko zagrywając trójkę i piątkę gwiazdek, gracz żółty tworzy trzy zestawy, korzystając z wcześniej umieszczonych na planszy karcianych płytek. Trójka, czwórka i piątka gwiazdek tworzą pierwszy zestaw. 5 pik, 5 gwiazdek i 5 trefl tworzą kolejny, a 3 gwiazdki i 3 kier tworzą trzeci zestaw. Zobaczmy, jak przyznaje się punkty na przykładzie trzech zestawów żółtego gracza. Dana płytka jest warta 1 punkt bez względu na to, w ilu zestawach się znajduje. Oznacza to, że gracz żółty zdobywa 6 punktów. Punkty bonusowe zdobywa się w turze aktywnego gracza. Dzieje się tak, gdy ten utworzy zestaw z jedną albo dwoma karcianymi płytkami, które znajdują się na Twoich polach bonusowych. Gracz żółty tworzy zestawy, w których skład wchodzą dwie płytki na polach bonusowych gracza zielonego, więc gracz zielony otrzymuje 2 punkty bonusowe i przesuwa swój pionek na torze punktacji o 2 pola do przodu. Pamiętaj, aby podczas rozgrywki pilnować swoich pól bonusowych i sprawdzać, czy karciane płytki w zestawach utworzonych przez aktywnego gracza nie znajdują się na Twoich polach. Jeśli tego nie zauważysz, zanim kolejna osoba rozpocznie swoją turę, nie zdobywasz punktów bonusowych. Możesz przypominać pozostałym graczom o punktach bonusowych, ale nie musisz. Teraz jesteście gotowi do gry. Rozpoczyna najmłodszy z Was. Jeśli jest Was czworo, możecie grać w setup w drużynach dwuosobowych. Celem rozgrywki w tym wariancie jest sprawienie, aby pionek Twojej drużyny nie znajdował się na ostatniej pozycji na torze punktacji, gdy dowolny z pionków dotrze do linii mety albo ją przekroczy. Zasady rozgrywki są takie same jak w wariancie standardowym z następującymi zmianami. W rozgrywce uczestniczą dwie drużyny, po dwóch graczy w każdej. Każdy z Was ma swoje karciane płytki, stojak i pionek, więc na każdą drużynę przypadają dwa pionki, po jeden na gracza.
Gracze z tej samej drużyny siedzą obok siebie tak, aby widzieć swoje karciane płytki i planować strategię. Możecie korzystać tylko z karcianych płytek ze swojej puli i z puli ogólnej. Tury rozpoczyna się naprzemiennie w pokazanej kolejności. Gdy zdobywasz punkt, przesuń swój pionek na torze punktacji o odpowiednią liczbę pól do przodu. Wciąż możesz zdobywać punkty bonusowe poza swoją turą, gdy karciane płytki w zestawie utworzonym przez innego gracza znajdują się na Twoich polach bonusowych. Oznacza to, że gdy jesteś aktywnym graczem, możesz zapewnić punkty bonusowe zarówno graczowi ze swojej drużyny, jak i graczowi z drużyny przeciwnej. Gdy dowolny pionek dotrze do linii mety albo ją przekroczy, rozgrywka dobiega końca. Wygrywa drużyna, której pionek nie jest ostatni na torze punktacji. Jeśli jest kilka pionków na ostatniej pozycji, wygrywa drużyna z pionkiem na pierwszej pozycji. Jeśli jest kilka pionków na pierwszej i ostatniej pozycji, wygrywa drużyna, której gracz jako ostatni umieścił karciane płytki na planszy. Wiecie już wszystko o grze Setup. Bawcie się dobrze!